Witam Was serdecznie. Sony wypuścił ostatnio kamerę A7 V i pogadajmy trochę o tym, bo tak naprawdę Sony troszeczkę mnie zawiodło. Spodziewałem się więcej. Ja ogólnie nie nagrywam materiałów takich, staram się negatywnych, szukam pozytywów. No dobra, poprawili sensor, poprawili procesor, ale tak naprawdę no jest stabilizacja lepsza, ale to też jest 7,5 stopów jest na środku, a 6,5 na cornerach, czyli na rogach. No i też nie wiadomo, jak to się będzie zachowywać, czy to nie będzie takie jak w Canonie, że będzie takie wobbly na tych właśnie rogach. I no mamy 6K, które nie jest skropowane. No ale tak szczerze mówiąc, największy boost dostały Continuous Shooting, czyli ten jakby robienie zdjęć FPS. Z 10 skoczyło z poprzedniej generacji do 30. I mamy też dla ludzi, którzy robią taki wildlife photography, czyli wiecie, zwierzątka, te sprawy, że po prostu AI lepiej wyszukuje oczy i no i po prostu ten autofokus gdzieś się tam trzymie. Ale powiem Wam szczerze tak, że ten A7 V to jest właśnie taki, to była taka kamera, bo muszę w ten sposób to nazwać, dla mas, czyli to nie, że to jest jakaś nieprofesjonalna, bo właśnie to był taki sweet spot profesjonalizmu, czyli każdy z tego korzystał. I tak naprawdę w mojej opinii A7 V powinna dostać taki boost czegoś nowego, czegoś świeżego. Zresztą tak Sony to zawsze reklamowało, że A7 V, ta seria w ogóle będzie dostawała coś nowego, coś spektakularnego, coś, co będzie szokowało świat. Natomiast no, nic takiego się nie pojawiło. Także no, ja jestem szczerze mówiąc zawiedziony, jeśli chodzi o A7 V. Jest to taka, wiecie, no, iteracja. To jest w ogóle ta specyfikacja powinna być A7 IV. Więc ja uważam, że Sony jest bardzo, bardzo z tyłu i niestety jest to dla mnie duża bolączka i szczerze Wam powiem, że jestem no troszeczkę zawiedziony, zresztą nawet bardzo zawiedziony i co najważniejsze, ten cały hype, który miałem zawsze na temat Sony, po prostu zniknął, czar prysnął. I szczerze, jeśli miałbym dzisiaj wybrać sobie jakąś taką kamerę, która jest czymś spektakularnym, to poszedłbym w Nikona i poszedłbym w Nikonka ZR. Zobaczcie, Nikon nie produkuje screenów, Sony produkuje jako największy brand na świecie. I zobaczcie, Nikon potrafił wpierdzielić tam 4-inchowy monitorek z tyłu. Super sprawa, słuchajcie, oglądałem, byłem w szoku, jak to zobaczyłem. No, coś niesamowitego, bo na tych małych monitorkach, które mamy w A7 3, 4, 5 i innych Soniaczkach, to jest po prostu troszeczkę taka bieda, naprawdę. To jest dobrze, jak masz blisko, ale z daleka no średnio to wygląda. I powiem Wam szczerze, że jestem zaskoczony. 32 bit float, 6K recording, 6K, RAW, RAW i 8 stop IBIS mają w tym Nikon ZR, więc Sony, co Ty zrobiłeś w ogóle? Co się